Pierwszym filmem w tym roku będzie film informacyjny. Ja jestem Dziadek Senoszy i zapraszam Was na garść informacji oraz pytań.
Crystal sky, crowded places, lonely faces.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Miło było, były święta, był czas wolny, troszkę człowiek poleniuchował, a teraz czas zabrać się z powrotem do roboty. I tak powoli kończę już nieco zaległe projekty, zaczynam nowe. I tak jak co roku chyba snułem jakieś tam plany na przyszłość, co ukaże się na kanale, tak w tym roku postanowiłem, że nie będę tego robił, ponieważ sami widzicie, jak to u mnie jest, czasem przez pół roku nic nie nagrywam. Natomiast chciałbym się zapytać Was, jakie filmy najbardziej by Was interesowały? Jakich filmów uważacie, że jest za mało na moim kanale? Poza tym nie piszcie mi, że w ogóle filmów jest za mało na tym kanale, bo ja zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast chodzi o to jakie, ponieważ już mam tam parę informacji z wiadomości prywatnych, że na pewno brakuje filmów o formach, o robieniu form silikonowych różnych. Nie tylko tych prostych, ale też tych bardziej skomplikowanych. I to postaram się jak najbardziej naprawić. No i tak pomyślałem jeszcze, jakie filmy wy byście chcieli zobaczyć na kanale. Piszcie w komentarzach. I ja mam również jedno pytanie do Was. Być może znajduje się wśród moich widzów ktoś, kto interesuje się troszkę elektroniką. Ja robię to raczej bardziej hobbystycznie, natomiast chciałem kupić sobie zasilacz laboratoryjny. Czy możecie mi dać namiar na jakiś w miarę dobry i powiedzmy tani zasilacz laboratoryjny? Ponieważ widziałem na naszym serwisie sprzedażowym, że trochę tego jest, a wiadomo, że bubla kupić łatwo. Jeżeli zastanawiacie się, do czego jest mi potrzebny ten zasilacz laboratoryjny, głównie do galwanizacji, jeśli można to tak nazwać. Chciałbym pobawić się pokrywaniem wydruków jakąś warstwą metalu. Więc jeżeli macie jakąś wiedzę na ten temat, ja bardzo chętnie posłucham, co macie do powiedzenia. No i w zasadzie pokrótce to tyle, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Przepraszam za mój głos również, ale niestety infekcja nie chce mnie opuścić. Bardzo mnie polubiła i no po prostu trzyma się jak rzep psiego ogona, jak to się mówi. Kiedy ukaże się pierwszy pełnoprawny film na kanale w tym roku, nie wiem. Mam nadzieję, że w miarę szybko. To tyle ode mnie. To mówiłem ja, Dziadek Senoszy. I jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i wielu ukończonych projektów.
We can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold, just like gold.